Że nasze dziecko zawsze będzie mówić specyficznie, niewyraźnie.
Nie musi biegać na WF-ie, przecież może grać w szachy.
Jest źle, bardzo źle.
Oj, taka piękna dziewczynka, a nie będzie mówić. Szkoda dziecka.
Ale po co rehabilitacja słuchowa, skoro ma aparaty?
Tyle dobrze, że dziewczynka. Zapuści się włosy i nie będzie widać.
Nie mieli racji.
Król Karol kupi królowej Karolinie korale koloru koralowego. Konik.
Konik, a ty masz jakieś zwierzątka w ogóle?
Piesek i kicia.
Jak mają na imię?
Biały i czarek.
Przestań słuchać. Nie będzie zaakceptowany, nie będzie szczęśliwy, nie będzie się komunikował, a ty jako rodzic nie będziesz miał życia. Nie myśl tak, bo to nie jest prawda. Z twoim dzieckiem wszystko jest w porządku, kochasz je i tak pozostanie. Niech różnorodność stanie się źródłem siły, a akceptacja kluczem do prawdziwego szczęścia. Osoby z niedosłuchami są niezwykłe, pełne energii i potencjału, tak jak każdy z nas. Bez względu na wszystko. Kocham słyszeć.
Kocham cię słyszeć. Kocham słyszeć. Kocham słyszeć. Kocham słyszeć. Kocham słyszeć. Kocham słyszeć.
Kocham słyszeć.